I know gold is not enough.
Siemaneczko wszystkim w kolejnym odcinku w grze Grim Soul. Wiem, że nie było dawno odcinka właśnie z tej gry, no ale to też dlatego, że na początku, wiecie, w takich grach typu survivalowych wszystkiego jest zawsze mało, wiecie, wszystkiego brakuje zawsze. Muszę sobie jakieś ciuchy skraftować, ale ogólnie dzisiaj chcę się skupić właśnie na tej zagrodzie dla wilków. Do treningów będzie służyć, także na tym się teraz skupię. No i dobra, zobaczmy, czego ja potrzebuję dokładnie. 11 tych kłód, 14 kamienia. Czekajcie, bo ja tutaj... Czy ja coś tu w ogóle mam? Mam kamień, także... Co tam jeszcze brakuje? A nie tutaj. Dobra. Te rośliny. Puste te, jak to się nazywa? Oto coś. I jeszcze... Może będę miał akurat na to, żeby to skraftować, wiecie? Dobrze by było. Zobaczmy, jak to wygląda. O. Jedna kłoda. Jedną kłodę brakuje mi. Ja chyba tu nie mam, będę musiał pójść na jakąś lokalizację. Ale to przejdziemy się, bo i tak miałem się wybrać. Okej, dobra, czekajcie. Bo tutaj nigdzie nie mam na raczej na pewno. Ja sobie na razie to na chwilę obecną odłożę. Żebym miał tu miejsce. O, tak. To, czekajcie. To mam, na razie to sobie odłożę. I zaraz sobie wyjdę. Aha, czekajcie. Bo jeszcze ciuchy bym sobie chciał. Tylko czy mnie na nie stać? Myślę, że będzie sam raz. Tylko ja mam tutaj, a ile jest tam potrzebne tych? Bo też nie chcę... Tu jest potrzebne 10. Aha, 10. No to jak 10, no to weźmiemy tak. To. Dobra, skraftujmy sobie na pewno to. Na pewno spodnie. W sumie chyba na wszystko. Ciężko jest ciuchy znaleźć, powiem wam. Tu mamy zadanie jeszcze jakieś. Gdzie to było? O, patrzcie. Przyszedł gość. Dobra, niech sobie chodzi. Jakie mam tam zadanie? Skraftować pochodnie. O! Może byśmy to zrobili, co?
Akurat zada... A, czekajcie, muszę się ubrać, bo nie ma miejsca normalnie. Tak, tak, oj, całkiem od razu inaczej wygląda. Skraftujmy sobie to pochodnie, no akurat się zadanie wykona i pięknie. Complete quest. No i okej, wykonujemy kolejną misję, bo już to posiadam. Kolejne znaleźć jest trzeba jakiś wózek i zadanie wykonamy. No dobra, na razie się na tym nie będę skupiał. Skraftuję sobie te ciuchy, co miałem właśnie skraftować. A czekajcie, bo mi tu dwa młotki zostały. Nie wiem, czy mi nie wolą je na chwilę obecną zostawić, wiecie? Chyba że jeszcze to byśmy sobie zrobili. Jeden młotek sobie zostawię, bo... Kurczę, znowu miejsca nie ma. Dobra, można sobie podkładać to w sumie. Tylko to, że tak mało miejsca, powiem szczerze. O. Trzeba tego jeszcze tutaj zabić, co mi się tu panoszy. Kolega. I tak. A ja to odłożyłem, no nie. Już tylko na głowę sobie to zrobię. I jest. I będzie dobrze, jest. Dobra, czekajcie. Teraz, teraz, teraz. Jedzenie, jedzenie. Czy ja mam jakieś tu jedzenie? Tutaj mam tylko to drewno, to weźmy sobie to dołóżmy. O, przeszedł do mnie. Liper. Nic nie ma? Nic nie ma ze sobą. Dobra. Tak, nie mam jedzenia. A, tutaj. Tutaj może mi się... O, coś jest, mam por. Chociaż tyle. Tutaj mi się sztabki robiły. Tak to wygląda. Można sobie to odłożyć. Tylko też, że tak bardzo miejsca nie mamy. Cały czas jest mało. Mamy tutaj do... Ile to dodaje? Mało, mała to. To tak samo. Tutaj mamy do zjedzenia. Dobra. To zabieram. Tutaj można sobie to odłożyć już. Żeby mi starczyło no to zagrodę, tak? Okej, tak to wygląda. Pochodnie weźmiemy. To też. To bym sobie jeszcze gdzieś odłożył. Może bym... A to nie robiłem? Nie, nie robiłem. Może bym jeszcze jedno zrobił sobie ten. Skrzynię, co? Akurat mi starczy. To no, przydałoby się w sumie.
Tak. I crafting. Jest. I akurat będę miał teraz sam raz. Tylko sobie teraz w tym pomieszczeniu postawię. Myślę, że tutaj, o. No i tą resztę sobie wsadzę. Pochodnie też. Znaczy, nie wiem, wezmę pochodnie, bo w nocy ten stwór straszy. Także będę mógł sobie go odstraszyć, bo chyba też tutaj pochodnią się odstrasza, z tego co słyszałem. I tak, lecimy sobie uzbierać. To będę miał w sumie tylko drewno, tak? Bierzemy sobie jakąś lokację. Może się pokaże jakiś event. O, i zobaczcie, te zadanie co mam. Czekajcie, gdzie to jest? Tutaj? Nie. Gdzie są? Tu są zadania. Znaleźć ten zaginiony wózek. Tutaj to jest po prostu ta misja. No to także tam pójdziemy i od razu tam pewnie znajdę te kłody. Wykonamy sobie to zadanie. Zobaczymy, może nie będzie aż tak ciężko. Coś tu dawno nie byłem, coś tu się pozmieniało? Chyba nie. Mało tych eventów się pokazuje, powiem wam szczerze. Bardzo mało. Wchodzimy. Ej, ciekawe, ciekawe, czy ja sobie tam poradzę. No i chyba też nie powinno być to zadanie takie ciężkie. No ale zobaczymy. Teraz trzeba znaleźć ten wózek. Tylko tak, ja bym sobie tutaj wsadził to do jedzenia. Ok. Od razu zbierzemy sobie. 15 poziom wbijemy. I chyba coś nam się odblokuje od 15. Coś tutaj jest. Od 15 mamy tutaj ognisko takie do robienia żarcia. Do kamienia. Stół. O! Lepsza skrzynia. Będzie więcej miejsca. Tutaj do mięsa coś też. I tutaj... O, i też nam się odblokuje. Dużo się odblokuje. Będziemy mogli skóry przerabiać. Bandaże robić. I tu już od 19 niestety tego nie będziemy mogli zrobić. Jakiś pomnik. Gdzie ten wózek może być? Czy on jest bardzo... Ciekawe, czy on będzie bardzo pilnowany. Się tego obawiam właśnie. O, czego on ma połowę życia? Ktoś go już tutaj uszkodził. Bo ten ma całe.
Dobra, i przeszukamy sobie konia. Co mi dasz, kolego? O, idzie kolejny. Lina. 3 sztuki mięsa. Mam nadzieję, że świeże, <laughs> bo po koniu nie widać. <laughs> Nie no, żartuję sobie. Fajnie, że tu po połowie życia niektórzy mają. Więc nie powinno być ciężko. Dobra, idziemy zobaczyć, gdzie jest. Jest tutaj. Mamy wykrzyknik. Liper. A, to tego mi namierzyło. Dobra, mamy zabić kogoś. Monster, potwora. Kurczę, głodny jestem. Nie, nie umieraj. Sami podchodzą do mnie normalnie. O, człowieku. Ja ich mam wszystkich zabić? No jak to zrobić? Dobra, czekajcie, ja sobie wyjdę i na spokojnie skraftuję, bo już mi się broń kończy. No i dobra, wchodzę. Jeszcze raz. Mam nadzieję, że to jakiegoś takiego większego potwora nie będzie, czy przeciwnika. Na razie są to... O, ten jest. Kurczę. Dobra. Uciekaj, uciekaj. No i jakoś będzie trzeba ich pojedynczo ubijać. Tylko że też mi tutaj się jedzenie kończy, o to chodzi. Tylko oni w grupce idą i to właśnie jak mi trzepną. Ale dobra. Oni mają pomału życia niektórzy. Nie wszyscy, ale wiecie. Mi się życie jeszcze, dobra. Super. Już skończyło działanie się. Czekajcie, niech mi się tu odnowi. Dobra, poradzimy sobie. Super. Teraz pozbierać. No i ciekawe, czy to wystarczyło, żeby już to zadanie wykonać. Dobra, zjedzmy to.
Od razu pozbieramy sobie. Ogólnie jednego małego wilka mam. Znaczy jeszcze, wiecie, nie wyjęty z takiego pudełka, bo nie miałem właśnie tej zagrody. Co on tak powoli idzie? Idź szybciej. Ja rozumiem się skradać, ale bez przesady. No, dobra, dostał ten. I ten też leży. Okej, fajnie. I chyba udało się. Tak, udało się. Idziemy teraz do niego. A czekajcie, tutaj byłem? O, tu jest... Nie, u tego byłem. Tam chyba na dole coś było jeszcze, mi się wydaje. No nie. Tylko jedno, dobra. Idziemy do niego. Pomożemy mu. No i co? Nie udało się uratować. Ale wykonaliśmy zadanie. No niestety. Tak musiało być. O, weźmiemy sobie jego... No szkoda, że zużyte, ale... Tutaj moje też już ściachane. Okej. W sumie możemy sobie to zjeść. No i weźmy sobie to jeszcze. I tak. Dobra, zadanie wykonane. Zobaczmy. Jest. Complete. Aha, muszę wrócić do siebie. No i dobra, i wybudujemy sobie na koniec. Także udało się tutaj zebrać, wykonać zadanie i nie musimy latać, żeby postawić tą zagrodę. Także idziemy. No, od razu lepiej się wygląda w takich ciuchach. Ok, zanim zadanie, to weźmy, postawmy tą zagrodę. Tylko czekajcie. Ja muszę wszystko to poodkładać. No, fajne zadanie. Myślałem, że będzie to tylko polegało na tym, żeby, wiecie, wybudować coś czy coś, wiecie. A tutaj takie zadanie na innej lokacji. No. Od razu mi się to podoba. I tak, mięso można sobie tam ogarnąć. Dobra. Czy usmażyć. Tutaj te nasiona. Będzie por.
I tutaj. Drewno mamy, także mięso można wrzucać. Niech się tutaj robi. No i okej, potrzebne mi jest to. O, a czekajcie, bo ja tutaj chyba wykorzystałem. A ile tam potrzeba? 50 aż. To ja chyba to 7 brakuje. To czekajcie. Wyjmę z tego. O. <laughs> Już będzie akurat. I to... Poczekajcie. Kamienie, kamienie. Gdzie te kamienie? Kamień jest tutaj i to. Tylko nie będzie teraz miejsca, to trzeba sobie to na razie odłożyć. I chyba będzie akurat. Kraftujemy. Super. Zobaczmy teraz, jak to wygląda i... O, spore. To może tu sobie postawimy, co? Nie mogę tu. O, tutaj mogę. No tak w innym miejscu. Albo tutaj. I teraz ja mam tutaj gdzieś tego wilka. Gdzie on jest? Jest tutaj. O. I teraz bierzemy, tak jak w Last Dayu pewnie. Klikamy i mamy. Czarny. Fajny. I ciemnawy. Jak go nazwać, co? Kodiak? Kodiak. Może niech będzie Kodiak. Niech się nazywa tak. Randomowo nam znalazło. I zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj coś jest. Aha, dobra. Czekajcie, bo ja... Czyli teraz tak. Poczekajcie. Wezmę to jedzenie. Bo nie wiem, co tutaj... Jedzenie jak damy tak. I picie, tak? Takie może być? Znaczy woda. I zobaczmy. Aha, ma pełne. Rozumiem. No tak, to jest tutaj. Na 9 dni tak pokazuje, że starcza.
I tutaj ten nam czas chyba schodzi. Nie wiem, o co tu chodzi, wiecie? Nie wiem, o co z tym. Ale czekajcie, zobaczmy, czy spada. Czyli za 24 godziny on będzie już większy. No ale tutaj jedzenie nie schodzi. Może powoli będzie. A nie, w sumie tu na 9 dni, no to tak szybko nie spadnie. No bo to za dzień będziemy mieć. No dobra, zobaczymy. Zobaczymy z czasem. No i co, dobra, to się udało. Także pójdźmy jeszcze odebrać sobie nagrodę za to zadanie. No i tutaj można zobaczyć, od razu mamy kolejne zadanie. Lek na powrót, zwrócić lek, coś takiego. I to pewnie na mapie się pokaże. Nie będziemy tego robić w tym odcinku, ale chcę zobaczyć, czy... O, ktoś tu idzie. Znowu nieproszony gość. Zobaczmy teraz, czy się pokaże na mapie. No wiadomo, że potem się więcej już tego będzie postępu, to więcej rzeczy będzie można robić. Jest. To chyba jest to zadanie, co nie? Bo tutaj czasowo nie jest. To chyba... Tak, tu będzie to zadanie. Także to sobie zrobimy w kolejnym odcinku.